Witajcie po, po kilka dni przerwy na moim kanale. Postanowiłem, bo dzisiaj, bo dzisiaj dokładnie sprawdzałem komentarze. Jest, i bardzo się cieszę, że dużo osób już pisze pod moimi komentarze, komentarzami. Naprawdę polecam. Nie wiem, w którymś odcinku mówiłem, że możecie też wysyłać fanart na moim Discordzie. Dzisiaj chciałbym pokazać świat, w którym budowałem Wojanowice. Nie wiem, słabo mi to wychodzi, ale naprawdę długo mi to zaszło. A gdzie ja w ogóle co ja robię tu? Czemu ja tu jestem, a nie w Wojanowicach? Ja gdzieś poszłem po prostu. Najgorsze jest to, że ja nie jestem o. No właśnie to tak wygląda. Aha. Bo ja coś krzywo wszystko robię. Nie, po prostu ja nie dobrze, niezbyt dobrze umiem budować Wojanowice. Dzisiaj sobie trochę zagram w Minecrafta. Znaczy nie, w sensie... No tutaj mamy różne serwerki. Nie, może sobie... O, wiem, wejdziemy na Gryzkowice. Poga- Dzisiaj nie będziemy gadać z, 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 razem z kolegami. A nie. Dobra, ja sobie znajdę jakiś fajny serwer. To jest... Tutaj też nie wejdę. A no tak, no bo ja na, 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 na Gryzkowice niestety nie wejdę, bo będę musiał się zalogować, a waszego hasła nie chciałbym pokazać, więc to znaczy mojego. Jezu. Ech. Dobra, tutaj mamy różne rzeczy. No nie wiem, ja bardzo dużo gram w Minecrafta. Dobra, ja, co możemy... O, wiem. Nie. Ja znajdę jakiś serwer, który nie ma żadnego... O, na przykład sobie pogram na Hypixelu. No i to jest git. Tutaj nie muszę się logować. A no tak, bez tym nakręcę. O, widzę, że jakieś osoby są na kurde marynarzu. Co się stało? Aha. Okej, tu mamy... A nie, ja nie chcę Bedwarsy. Możemy sobie za... Nie. Nie, to dzisiaj odcinek nie będzie zbyt długi. Tak po prostu chciałem nagrać odcinek, bo długo nie nagrywałem.
Żebyście nie myśleli, że nie wiem, ja już skończyłem nagrywać. Ale tych, ale nie, teraz, bo mam nadzieję, że, że się nie wkurzyliście, że w innych odcinkach nie ma włączonych komentarzy, bo nie umiałem włączyć. Ale teraz nagle ogarnąłem, więc teraz jest mnóstwo komentarzy. Najlepiej to jak nagrywałem z Mistaloxem i z, i z moimi kolegami, to e, dzięki Xmistalo za komentarze pod kilkoma filmami tyle. To jest pod jakimś filmem, ale nie dzisiaj wam pokażę. Dobra, co może... O! Zagrajmy cztery na cztery, niech będzie. Dajcie taki luźny odcineczek. To mi się dziś nudzi trochę. Naprawdę mam... Nie wiem, jest tyle osób, które na pewno mnie nie subskrybują. No dobrze, sprawdzam wszystko subskrypcje. Kurde, tam na, na drugim kanale, no to nic tam się nie dzieje, bo nie tak często tam nagrywam. Częściej nagrywam na tym pierwszym kanale gamingowym. Bo co najmniej, nie, bo tam nie mam czasu nagrywać. Tu mam tylko czas jeden czas nagrywać. Tylko mam jeden czas nagrywania. Dobra, zniszczyłem wodę, spoko. Zniszczyłem wodę, dobra. Bo jeden, bo zobaczyłem jeden komentarz. Dlatego w każdych miłych komentarzach mogę przypnąć serce, więc pamiętajcie o tej zasadzie. <laughs> Bo naprawdę nie znam tej osoby, która mi napisała w komentarzu. Jeśli to oglądasz, to może to wiesz, bo ta osoba może, która to ogląda, może wiedzieć, o co mi chodzi, bo napisała ostatnio mi komentarz. A, a nie, bo to było po przed, poprzednim odcinku, trzy dni temu, to ja to dopiero dzisiaj to sprawdziłem. Ja nie... Aha. Nie wiem, czemu się nie pali, ale dobra, spoko. Co mnie bije? O! Przegraliśmy. Kurde. Good game, spoko. O, ile jeszcze? To trwa dobra, no, pięć minut. Czemu to tak szybko leci? Nie wiem, bo ja zaraz pod każdym odcinkiem będę włączał e, komentarze. Oczywiście zapraszam na polecane kanały, bo ja mam kilka kanałów polecanych.
Na który serdecznie zapraszam. Możecie również tam pisać w komentarzach. Nie tylko tu, bo nie widzę, żebym tam coś ktoś napisał. Znaczy, na drugim kanale napisała jedna osoba. Powiedziała, właśnie już mówiłem chyba, jak, zna, jak w odcinku, gdzie, zna, gdzie znalazłem dziwne strony. Możecie sobie obejrzeć, bo tam chyba mówiłem. Nie pamiętam, w którym odcinku. Nie często pamiętam, gdzie coś mówię. O, zaczyna się. Świetnie. A, no ta, a, no, no moi drodzy, bo jeszcze, bo na trzynaście, bo chyba nie wiem, czy w kolejnym odcinku powiem wam jeszcze, jak wygrać, żeby ze mną zagrać, bo ten pierwszy odcinek z głosem, no, to jest prosty sposób naprawdę, więc naprawdę polecam to zrobić. To jest mega szybkie. Szczególnie ci, co pozdrowiłem, nie ma, nie ma, nie ma, nie mają, nie mają pozwolenia na taką zabawę. Nie bę-, czyli, znaczy nie będą mieli możliwości takiej zabawy, czyli pisania. Zaraz wam po, nie, w kolejnym, w którymś odcinku wam powiem. Czy ten gość ma ten sam skin? Tylko że ma prezydenta? Jak tak, to się... <sighs> Tak, zapraszam również na mój serwer. A, a nie, jeszcze musicie zrobić jedną rzecz. Niedługo będą live, więc śledźcie każde odcinki, bo wam mówię, kiedy czasami będą live'y. Ale nie zbyt często, na razie nie ma live. Jeśli będzie przynajmniej ponad dziesięć komentarzy, że chcecie live, to się zastanowię. No co oni się na tak na mnie wbijali? Dobra, spadajcie. Spadaj ode mnie. No podbudować się nie mogę. Dobra, zginę, koniec. A w sumie? Tak, pomóż mi. Pomóż. Ale nie, no nie trzy na jeden, no. Zabiłem go? Zabili mnie? Nie, nie mogę, nie wierzę, że mnie za... Już tak szybko? Czemu to będzie tak, tak szybko trwa? Pamiętajcie, żeby napisać w komentarzach, czy chcecie. Jak będzie dziesięć komentarzy, że chcecie live, to się zastanowię. Bo, nie, bo niezbyt dużo piszecie w komentarzach na każdym filmie. <laughs> Na youtuberach to naprawdę wszędzie. A, no i zapraszam też na kanał mojego brata. Nazywa się jego kanał Ewiku. Możecie go zasubskrybować. Naprawdę polecam jego kanał. Ma o wiele więcej subskrypcji niż ja. Bardzo się cieszę, że to.
No i git, dobra. Oczywiście pamiętajcie, żeby czasami pisać, jakie odcinki chcecie, bo nie mam czasami pomysłów na jakie kanały. Bo już nie mam pomysłów na odcinki. Chciałem też rozwinąć swój serwer Discord i Minecrafta. Nie, nie zabiję go. Nie, proszę, nie. Czekajcie, wcielę się w jego ciało. Pomóż mi. <gasps> Jestem w jego ciele. Jestem w jego ciele jakimś. Mogę wyjść? Nie mogę wyjść, serio. Nie, kurde. Zgadłem, że już jest dziesięć. Prawie. No. Team Dog. Co? Albo nie wiem, chyba ostatnia rundka już. Albo nie, jeszcze kilka rundek. Może dwie. Bo tak chciałem pogadać trochę. Pamiętajcie, że... A, jeszcze chciałem wam powiedzieć, że jak wbijecie na Discorda mojego, to też również czasami będą streamy na Discordzie, więc będziecie mogli oglądać. Zamiast live'ów na, na YouTubie. Bo to będzie... Bo na razie... E... Czy ja mam przewidzenie? Co on ma za animację, ty? Co ma za jakąś animację? E, Okej, okay. Nie rozumiem tego. Ale dobra, spoko, niech, niech mu będzie. Oczywiście również... A czekaj, co ja mówiłem? A, żeby, żebyście wchodzili na mojego Discorda, bo tam czasami będą streamy na, kan na kanale głosowym streamowaniem, więc naprawdę możecie mnie normalnie zobaczyć na w realu na Discordzie zamiast na odcinkach. Bo na, na razie live'ów nie ma. Kurde, znowu to chcę przypomnieć, bo żebyście pisali, jak będzie dziesięć komentarzy chcecie live'y, no to się zastanowię. Zobaczymy, czy... Zastanowię się, czy na pewno chcecie live'y. Może jakiś... Kurde! Kurde, mocny. Kurde, lubi mnie ten gracz. Jaki? Ile on może żyć? Nie, nie przestanie. No wzięli się na mnie. Dobra, spadaj. Spadaj, kurde. Ja nie chcę mieć do czynienia. G. H. S. G G. Co on robi? Zostaw mnie. O nie! Przestań. Przestań. Ile to ma? To ma ostrość trzy, nie mogę. To naprawdę ma ostrość trzy. Tak, on ma mało życia, jest!
Czemu ja to mam? Ej, no wygraliśmy chyba, nie, tu jest nasze. Nie, są dwie czerwone i są dwie jakaś niebieskie, zielone, dobra. To jest dziesiątka. Dwunastka. Da, nie wiem, czy już kończymy. Bo naprawdę niezbyt często są odcinki z moimi kolegami. Mam nadzieję, że wy daliście e, wojnę z widzem. Oraz pierwszy odcinek z głosem, bo naprawdę była mocna wojna. Ech, nie wiem, kto wygrał. W sumie nie będę teraz sprawdzał. Nie, no wygrałem to. Tak, wygrałem to, ma siedem. Ej, mogę się pochwalić. <gasps> Palę się, palę się! Ej, oni mogą mnie zawidzieć. Już? Koniec areny? To spada się. Ja mogę przejść przez arenę. Mogę przejść przez arenę? <gasps> Nie mogę. Ej, nie, on, te, on tego nie przetrwa. Jak zepchnął ty. Nie, no co jeszcze mogę wam takiego powiedzieć? A. Widzowie, bo chyba od poniedziałku jest wielka możliwość, że będę chyba bardzo dużo nagrywał. Naprawdę jest mega duża szansa na to. Nie no, zabił go. Więc możecie, więc bądźcie na bieżąco na moim kanale i obserwujcie cały kanał, bo czasami mogą być odcinki. Nie zapomnijcie, nie zapomnijcie o tym. Jak się buduje! Ty, on chyba stracił drewno. Tak, bigo! Jest! Zabiję go! Nie? Jak? On ma jeszcze drewno? Nie no, zginie. Och. Wyszedłem chyba. Nie, nie. Jest! Gigi. O. Good game. Spoko. Co to ta woda tam robi? Jest. Ale ja nie rozumiem, czemu widzowi, który, który napisał mi e, na, tam w komentarzu, po którym to był film. A, pod, po poprzednim filmem, niby ja mam takie fajne filmy, nie? Hmm. Właściwie mnie to zastanawia. Och, czy to jest w ogóle prawda? Mm, nie wiem, oglądałem swoje filmy w sumie. Bo ja zawsze oglądam. Ale ja nie rozumiem, czy to naprawdę to prawda. Możecie również napisać w komentarzu, czy to prawda, to, to co ten widz napisał. Bo ja nie jestem przez to przekonany.
Dobra, piętnaście, ostatnia runda. O, wszyscy tak spokojni. A ty nie możesz siedzieć spokojnie. Spoko. Ja to rozumiem. On jest po prostu kolorowy, dlatego jest... Czekaj, czy on miał odwróconą głowę? Czy mi się tylko wydaje? Chyba mi się wydaje, bo... Ile ja mam strzał? O, trafiłem. Pomogę mu. Jak... O! Tak jak pamiętam mój kolega na wojnie, albo... A tak, mój kolega na odcinku, gdzie z nim walczyłem, raz powiedział, współpraca się opłaca. Dla mnie to się zgadza. Do, dobra, dobra myśl, widzu. Współpraca się opłaca, nie mogę. Wiem, skąd on słowo to wziął. Ja też wiem, znam to słowo. Ale... Czemu ja zjadłem to jabłko? Ja nie mogę. Kurde! Kurde, lubią was. Chyba. O, oczywiście. Oczywiście zachciało ci się uciec. Dobra, ja sobie zjem jabłko. Jezu! Hej, napiszcie w komentarzu również, czy miecz jest lepszy od siekiery. Bo mi się wydaje, że miecz jest... Nie. Dobra, koniec tej rundy. To jak się skończy, obserwujmy to. Nie no, naprawdę. Oczywiście jak macie do mnie jakieś pytania, nie musicie pisać w komentarzach, możecie pisać na Discordzie, bo jest kanał pytania do Gryzka. Tam możecie się mnie pytać, ja wam wszędzie odpowiem. Jezu, jak tam się dzieje. Nie! O! Wywaliłem się. Dobra. Dobra, to już chyba koniec odcinka. Dobra, moi drodzy. Mam na... Napiszcie w komentarzach wszystko, co mówiłem. Um, mam nadzieję, że, że będę obserwował wasze komentarze. Zostawcie łapkę w górę. I widzimy się chyba do jutra. Dobra, widzowie. Trzymaj... Czekajcie, co to? A, dobra, nie masz. Trzymajcie się, cześć! A, no tak. Dobra, cześć!